Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Siemanko, jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam trzy nowe Star Powery, które wejdą już najprawdopodobniej jutro do gry, więc ja was już serdecznie zapraszam na odcinek. W tym tygodniu dostaniemy trzy nowe Star Powery. Pierwszy Star Power będzie do Bulla, drugi będzie do Dynamike'a, a trzeci do Spike'a. Najpierw porozmawiamy sobie o Star Powerze Bulla. Zapraszam. Nazwa tego Star Powera to Twardziel. Jego opis to: jeżeli punkty Bulla spadną poniżej 40%, to zyska on tarczę, która będzie zmniejszać wszystkie doznawane przez niego obrażenia o 30%. Jak to działa w praktyce? To działa w taki sposób, że jeżeli Bull będzie miał już troszeczkę mniej życia, to wtedy jego Star Power da mu taką tarczę, tak samo jak ma Rosa na ulcie. Myślę, że mega fajne i o wiele lepsze od pierwszego. Zobaczcie teraz filmik, na którym nagrałem trochę gameplayu tą postacią. Jeżeli będę grał słabo, to przepraszam, po prostu nagrałem to, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Zapraszam was serdecznie.
My body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension.
Następny Star Power to Star Power Dynamike'a. Jego nazwa to Demolka, a opis to dodaje plus 1000 punktów obrażeń do superataku Mike'a. Według mnie będzie to dobry Star Power na każdy tryb poza Showdownem, ponieważ na Showdownie jednak będzie lepszy ten Dynajump, dlatego że po prostu odbijanie się i uciekanie jest lepsze na Showdownie niż oczywiście większy damage, a większy damage przyda się na Siege'u czy tam na Heiście, gdzie można po prostu będzie szybciej rozwalać safe wroga. Myślę, że naprawdę fajna rzecz, na tym nagraniu widzicie właśnie, jak to wygląda, jak wygląda gameplay tym nowym Star Powerem, choć zbytnio nic się nie zmienia.
Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now?
I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
No i ostatni Star Power w tym odcinku jest to Star Power do Spike'a. Nazywa się on Podkręcona Piłka. Opis jego to kolce z kaktusowego granatu lecą po łuku, przez co łatwiej trafiają w cel. Według mnie ten Star Power będzie dla bardziej skillowych graczy, ponieważ tym mniej skillowym bardziej przyda się leczenie z ulta niż po prostu ten Star Power, chociaż myślę, że on nie jest słaby, jest naprawdę fajny, ulepszy Spike'a, no ale jeżeli się tak jak ja średnio umie grać Spike'iem, to to ci też średnio troszeczkę pomoże, ale mniej niż tym lepszym graczom, więc myślę, że dla mnie lepszy jest ten, co leczy jego ult, a ten nowy jest jednak lepszy dla tych lepszych graczy. A w tym momencie widzicie nagranie, jak to wygląda w praktyce w grze. Proszę bardzo.
'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger now. A little stronger. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli się wam ten odcinek spodobał. Nie zapomnijcie zostawić również suba, jeżeli wam się spodobał. Nie zapomnijcie wbić na mojego Discorda, link oczywiście w opisie. Wbijajcie na mojego Instagrama, gdzie na 1000 obserwujących rozdajemy PaySafe Carda. Wbijajcie również na inne social media, do wszystkiego macie linki w opisie. Nie zapomnijcie jeszcze raz zostawić łapki w górę i suba. Ja byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema.